No cześć, dzisiaj RogiKapi i dzisiaj gramy... Czekajcie. Zagramy sobie w inną grę. Mm. Czekajcie. Zagramy sobie, czekaj. Nie Broken Heaven. Czekajcie. Piszę. Yy... To albo to sobie zagraj, zagramy, czekajcie. Dobra, gramy sobie w to, ok? Ok. Dobra. To jest fajna gra, ja już mam piątego stage'a, tak, to jest stage, ale to jest zawsze, patrzcie, piątego stage'a. Jakby co, jestem, wiem, że nie jestem najlepszy, ale ja mam ileś tam tego. Mam piątego stage'a w sklepie. Tutaj. To ten Zuzik, to nie. Alex, nie, to jest kopia. To ja go zabiję niedługo. <laughs> Zobaczcie, ja mam osiem, a on ma... O nie, on ma mnie na dwa strzały, ale on, zobaczcie, pół, po, połowę H P stracił. Jak ja mam, zobaczcie, osiem, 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 osiem bilionów. O nie, ona zabije mnie. Zuz, Zuz, jak ona się nazywa? Zuza. Ona to w ogóle podnosi, ona jest lepsza ode mnie. Mi się zbagował. No podnosi się jeszcze. Tak, ona podnosi. A co ona? Ach, takiego jest. Czekajcie. Aha, ja miałem to kupić. Czekaj. Idziemy boom do sklepu. Sprzedajemy, czekajcie, genetic. Ja zawsze uciekam. Czekajcie, bo ja już... To, to by już trzydzieści milionów. Muszę jeszcze dziesięć milionów sobie. Dobra. Jak chcecie kolejny odcinek, to dajcie subika i dzwoneczek i będziecie i na bieżąco w ogóle będziecie mieli z materiałami. Jakby co. Dobra, teraz właśnie czekaj. A tamten gość już się selnął, Alex nie, to jest kopia, to jeszcze się nie selnął.
Dobra, dobra, już jestem. Yy, ten, yy, w ogóle zabijamy go na hita. To jest dziwne. O nie, to jest Matix. Niby taki ten Matix ma trzynastego stage'a, ale Matix to się zmniejsza w tej grze czasami. Można zmniejszać za Robuxy. Ten y, Matix to sobie to kupił po prostu. Nie znam tego. Oha, on a, zabije nas, a ja nie chciałem, żeby nas zabił. <gasps> Wygrałem. Y, widzieliście, że miałem mało H P, ale wygrałem z nim. Dobra, gramy w inną grę. Ja fajną grę znalazłem, ale nie pamiętam już, jak ona nazywa. Może ktoś jakąś fajną grę gra. Czekajcie. Nie, to nie chcę tego pirata. Eee, zagramy sobie może w... Czekajcie. Dajcie mi chwilę. A może w Breaka? Ja jestem nawet dobry, bo mam Ferrarkę za dwieście tysięcy. Mm. E, polecam wam tą grę sobie zagrać kilka razy, bo jest bardzo ciekawa. Mm, mam nadzieję, że ten materiał się wam spodoba. O, nie wywaliło mi. E, a, się nie ma wczytać. Ja w ogóle mam dziwnego skina. Czekajcie, tak. Mówię wam, że zawsze jest, lagi są na początku. O, już nie mam. Będziemy jako kryminal. Czekajcie. To jest ogarnięte. Ja mam takiego skina. To mi pasuje, jak mam te, jak mam spodnie i wszystko. O, ten, yy, to są ci youtuberzy, ten, yy, Kilaxis, no nie, to nie ma, bo ja bym sobie tylko chciał dać skina. Czekajcie, o, zabijemy go. Dajcie, dajcie kartę, dajcie, dajcie, dajcie. Zginie, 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 zginie. Zobaczymy, co on dostanie, co on dostanie, co on dostanie. Daj, zabijcie go. Ja biorę pistolet, chociaż jest pistolet, ale biorę pistolet. Co? Skąd ja biorę? <gasps> Nie zrzucaj na nas tych dynamitu. Przez niego prawie zginęli. Czekaj, pong, pong, pong. O, gościu nas chce uratować. Czekaj, gościu, daj mi. O, Rox, daj mi. Jest! Ej, wchodzi, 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 nie.
Dobra, nie, on nie wyjdzie. Ła. Tu, aha, ten gościu to jest... Sorry, że nie ogarniałem. Teraz sobie uciekniemy od razu tam. Na wo- wolność, okej. Dobra, wychodzimy. Och, ale to dziwne, że on ma niby stój, ale nie może ten wyjść. O, mam dwie skrzynki do odebrania, fajnie. Dobra, jakby co, możecie też mi, mój, mój nick to RogiKapi. Jedną skrzyneczkę, dobra. O! No, ja mam czterdzieści, ile? czterdzieści jeden tysięcy. Ja lubię w tą grę grać. A może jeszcze sobie w obby zagramy. Dobra, no, no, na... Czekajcie. Musimy go złapać, bo on jest nubem. Widać, że on nie ogarnia. Głupi skin i na dodatek nie umie... Yy, pistolet. Na serio. Dobra, zrobimy. Nie, złapali mnie. Sorry, teraz uciekamy na bank. Sorry, sorry, sorki, sorki, resort. Jakby co? Głośno mnie słychać? Czekajcie. Teraz sobie głośno jeszcze. O. Głośno mnie słychać? Jak tak, to łapka w górę. Jak nie, to subik. Albo subik jak tak. Teraz jest dopiero siedem subów, a ja na dziesięć to daję piosenkę fajną. O, zero. Lecimy zawsze za tymi skrz-, skrz-, tymi strzałkami. O, dobra. Ten noob niby jest kozak, ale niby noob. Karta. Goni? Ta goni. To jest ogar, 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 ogar. Nięty gość. Teraz o, rok, brok. Czy o brokę? A brokę. Nubek goni mnie cały czas. No ała. No nie, nie, nie. Teraz lecę. Mnie to wkurza. Niby tak nieogarnięte osoby, ale ogarniają. Dobra. Yy, dobra. Będziemy... No. Koza... Kozacy to nie są. A zobaczmy. On się nazywał jakoś tak dziwnie. Czekajcie. Mhm. Aha, on ma trzydzieści cztery tysiące jakby. Rozumiem, jakby miał tablet. <laughs> Ten następny odcinek będzie z moim bratem, obstawiam. O, dobrze. O. Może to jest, to jest fan, tak? To jest chyba fan jego. Dobra, to jest pewnie ktoś, kto mnie subskrybuje, ale i pewnie mnie rozpoznał, bo niektóre osoby wiedzą, jakie mam, jakiego mam skina. Wiedzą, jak ja się nazywam w Robloxie.
Dobra, oni są ogarnięci. O, on też. Nasz, mój pan jest ogarnięty. Dobra, uciekamy i... O nie, już gonią nas. Dlaczego mnie sparaliżowała? Nie da się uciec. Czekajcie, wbiję na inny serwer. Albo w inną grę zagramy. Czekajcie, bo ja nie mogę uciec. Nie wiem, czy wy byście mogli, ale napiszcie w komentarzach, jak można uciec, uciec przed nimi. Czekaj, popularne gry. Z Counterbloxa nie chce mi się. Tower of Hell. Zagram, zagrajmy, dobra? Dobra. To jest parkour i umiem grać w parkury. Ten materiał będzie trwał. Dobra, gdzieś dwadzieścia... Uuu, to będzie czasu. Dziewczyna wbiła. Nie, to ona wbiła, czy nie on? To wbił, aha. To jest takie... Jest takie... Że... Jezus, jak fajna ta gra. Dobrze, że pan mi polecił. Pro to jest łatwiejsze parkury, ale jest y, więcej poziomów. Nie, nie udało się. Y, y, jak mi się teraz nie uda chociaż do tego drugiego, to szkoda, szkoda. To tam już przeskakujemy. Jak macie, jak macie taką strzałkę, to jest podwójna grawitacja, że, podwó- że dalej lecimy. Da, o nie. I dobra, mamy ten poziom. Och, to, czekajcie. Tu trzeba na pierwszej osobie. Nie! Ej, aha, bo co tam jest do góry? Co? Aha, do góry. Aha, gdzie do góry jest odwrotnie. Yy, jak skończy się ten czas, to dwie minutki, czyli gdzieś jedna minuta. Zagramy sobie w inną grę. Albo już kończymy matę razy cztery, to na pewno już nie tak szybko, bo to tak nie jest kilka sekund. Razy cztery czas. Ech. Jeszcze jedną rundę. Ja mam trzydzieści jeden, ty to by się najbardziej opłacało. Ja kupiłem Graphic Hacka, ja wszystko z tego kupiłem, ale umiałem, kupiłem sobie to, to sobie kupiłem trochę, ale już nie mam. Yy... O! Hmm. Może dzisiaj będzie streamek na żywo nadawany. Dobra. O nie. No dobra. Po co, kto, kto kupił? I na marne kupili. Oho, dużo. No dopiero pierwszy level i oni są koksami. Koksakami. O nie, ja, ja już tego nie zdążymy. Dobra. Dobra, skucznie. A co to? Uuu. A, nie, taka ciężka mapa.
Widzicie, że od razu łatwiej będzie. Tamta to była ciężka. <gasps> Nie, źle skoczyłam. Po prostu. <clears throat> Dobra, jak minie ten czas, to zagramy jeszcze jedną grę. Sorry, że tak kilka gier mamy naraz, ale niektóre już przeszłem praktycznie. Może zagramy sobie... Dobra. <clears throat> Dzisiaj będą dwa odcinki pewnie. Ale, ale łatwe tam to było, ale nie wiem. Czekajcie, tylko coś... Jak chcecie, to mo- mogę nagrać filmik, gdzie będę robił skina swojego własnego. Pokażę wam, jak będzie wyglądał i jak chcecie. Ja się nazywam RogiKapi. RogiKapi dokładnie. Z, z małych. Mam nadzieję, że fajnie. Następny film może będzie z kamerą. O nie, to oczywiście, no skacz. To się opłaca na dwa, to się na jedno i to na drugie. To na tak, i tak, i tu. No to łatwe. Y Aha, że to łatwe dla... Aha, dobra, to wychodzimy z gry. Wszystko działa. Dobra, ten materiał będzie krótki dosyć, ale zaraz... Czekajcie. Czekajcie. Aha, nie mamy tego, okej. Okay. Y dobra. To pa pa i czołem!